Panie i panowie, dzień dobry, witajcie. Gramy dalej w Shadowrun Returns. Udało nam się pozbyć doktora Holmesa i jesteśmy z powrotem w Seamstresses Union. I będziemy teraz rozmawiać. Tutaj mamy Johnny Clean. Proszę, właśnie rozmawiali o mnie. Tak, e, pani Kubota mówi, że czekali na mój powrót. E, niestety Johnny się wygadał i jak sam przyznaje, powinien był trzymać e, usta zamknięte. Tak, każdy z nich miał swoje powody, e, dla których chciał, aby ten morderca został znaleziony. No i przy okazji, jak pani Kubota przyznaje, niestety te, te zbrodnie nie były zbyt dobre dla jej interesu. E, no dobrze. Tak, udało mi się znaleźć osobę odpowiedzialną. E, a raczej osobę, która trzymała skalpel, a nie tą, która pociągała za sznureczki. Tak, pani Kuboto, niestety cała sprawa jest zdecydowanie bardziej skomplikowana niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Tak, sam miał organy przeszczepione z ciała swojej matki. O, pani Kubota powiedziała nam, że Coyote i Jake Armitage udali się na pogrzeb Sama. Johnny sam stwierdza, że to jakby kulminacja. Cherry Bomb, hang on, I saw Sam's sisters when she was there the other day. No dobrze, w takim wypadku I just cleared must go funeral. Yes. Zgadzam się z panią, pani Kuboto. A, gdzie jest te Emerald City Reaper? No, rozkłada się. <laughs> Pani Kubota zdaje się być usatysfakcjonowana w stu procentach taką odpowiedzią. Tak jest. Emerald City Reaper e, wącha już kwiatki od dołu. E, tak, to już wcześniej widzieliśmy tych niewolników Bunraku. E, Okej. To jest pani Kubota. E, mógłbym powiedzieć no reward i domagać się czegoś, ale myślę, że nie byłoby to najmądrzejsze. Tutaj się jeszcze rozejrzymy w Union, a potem udamy się na pogrzeb. Tak jak zostało nam zresztą zasugerowane odrobinę wcześniej. Dzień dobry, panie Kluwe.
Nie, nie będzie już problemu z Reaperem, z mordercą. Tak, to dokładnie znaczy to, co myślisz, panie Kluwe. I masz rację, niestety to nie jest koniec i nie zostało to zakończone. Dobrze, panie Kluwe, dziękuję bardzo. Zobaczymy się później. Teraz natomiast udamy się na czarny rynek do e, podziemi. Z tym, że zostało mi jeszcze na początku dwadzieścia jeden, ale już tylko sześć punktów karmy do wydania. I to by było na tyle, wydaje mi się. Tak jest. Możemy iść i obejrzeć jakiś ekwipunek, który da się zakupić tutaj. Pani Castle, dzień dobry. Tak, ciągle w jednym kawałku jestem. Zapytałem, jak wielu pacjentów straciła doktor Castle, ale ta rozmowa, ten wątek chyba nigdzie nas nie zaprowadzi. A chociaż pojawia się numerek sześć, ale to chyba nie wniesie żadnych informacji do, do naszego wątku. Kto był tym szóstym? Proszę. A więc doktor się przyznała, że to była jej pomyłka. No, nieważne, zdarza się. Czy my teraz byśmy coś chcieli z tutaj magazynu? Dog Wagon i Medikity. Dwa. I chyba to wystarczy. Nitro. Tutaj wrzucimy. No co jest? Coś mi się e, źle zrobiło. Dwa granaty, cztery medikity. Dobra. Dziękuję bardzo. Idźmy dalej. Pan Gruberman, czy, czy raczej pan David Fry drugi, bo zapomniałem jego imienia. Co ty tutaj masz? Deki, deki chyba nie, jedynie trochę programów. Nie wiem, czy wydawać jakieś pieniądze na ekstra sofcik.
To powinno nam wystarczyć tylko jeden. Assassin. Wirtualny program. E, tutaj nic nie będę w stanie na razie wsadzić. E, zrzućmy okiem na czary jakieś. Eric Mersman. Nie czary, kurczę. Od czarów jest ten pan po prawej stronie, który jednak poczeka, bo teraz się skonsultujemy z panem Grubermanem. Eee... Dobra, dobra. Do rzeczy. Nie chcę kupować żadnych shotgunów, ani, ani pistoletów maszynowych. Nie jestem też wielkim zwolennikiem broni białej. Co my mamy? Jeden tylko data check. Browning Max. Chyba nic lepszego tam nie widziałem. dwanaście Powerbolt. Nie, chyba pan Gruberman. E, Ares Predator. Niestety nie ma niczego lepszego. Browning jest najlepszym pistoletem. A ja nie chcę żadnego innego obrzyna czy, czy jakiegoś wynalazka, także mm, niekoniecznie. Drony mnie też nie interesują. Może granaty jakieś. Cavalier. Szesnastki. Znaczy zadają, to miałem na myśli, że zadają one szesnaście punktów obrażeń. E, I jeden Fichetti. Dziękuję bardzo, panie Gruberman. I teraz e, idziemy do pana Hokus Pokus. Algernon, czy Algernon. E, dobra, plany astralne, trutututu. Pokaż mi lepiej, co masz na sprzedaż. Powerbolt. Niestety nie mam wystarczającej tutaj spellcastingu. Mój spellcasting, rzucanie czarów jest na zbyt niskim poziomie. Jestem za dużym leszczem. Ale może wezmę coś później. Znaczy wezmę teraz, a dobiję do poziomu większego później. To jest jakiś pomysł. Byłbym już przygotowany. Ball Lightning. Ile wymaga? cztery. Fireball też wymaga czterech. Lightning Bolts, Flamethrower. O właśnie, to się przyda. Heal Wound. Leczenie. Mana Ball. To były udane zakupy. I od razu możemy umieścić Mana Ball i chyba niestety nic więcej. Tak, ponieważ mój spellcasting jest zbyt niski. Ale nad tym popracujemy. Następną karmę wydamy na rzucanie czarów, na umiejętność, w zasadzie na poprawę umiejętności rzucania czarów.
Możemy rzucić na chwilę na ok- okiem we skrytce, ale tutaj, tutaj niczego nie ma i nic więcej się nie da zrobić. I wracamy na pięterko. A z pięterka będziemy kierowali się powoli ku wyjściu. Także ten odcinek był dosyć krótki i zbyt wiele się tutaj nie działo, ale za to w następnym pójdziemy na pogrzeb Sama i zobaczymy, co tam się stanie. Także panie i panowie, serdecznie dziękuję za oglądanie. To było Zagrajmy w Shadowrun Returns.